I zblendowałem sos pieczarkowy właśnie, cebulkę na maśle z pieczarkami obranymi. I Petra. Trochę mi się wylało, <laughs> ale dobra. Resztę z serem, <laughs> którym posypałem. Nie wiem, czy on się tam nie stegował. Jeszcze gorące było z patelni. <laughs> Zblendowałem, kurwa, te grzyby i cebulę, bo po chuj mi takie grube. No i git. I zaraz będzie na patelnię z powrotem, będzie sosik. Pamiętajcie, dużo pieprzu. No i zblendowane jest, kurwa. I taki zblendowany sosik. No, to jest dopiero, kurwa, sosik, nie? A nie, kurwa, że pieczarki, kurwa, grube, nie chce się ich gryźć, kurwa, i cebula też gruba, nie? Zblendowane jest najlepsze. I tam jest jeszcze ser wrzucony i tak dalej. Można zmniejszyć, kurwa, ogień na dwójkę, bo na trójce jest. Może się przypalać. No i taki sosik grzybowy, kurwa, zblendowane pieczarki, cebulka, ser tam jeszcze posypałem, <laughs> cheddar z mozzarellą bodajże. Dlatego się boję, że coś może nie wyjść. No i mąka i ten, masło było wcześniej, no i pieprz, sól, dużo pieprzu trzeba, żeby był ostry. I to jest sos Old Multi Mega <laughs> pieczarkowy, zblendowane wszystko jest, kurwa, gites. Takim sosem poczęstujecie kogoś pieczarkowym, to będzie super. Bo jest zblendowany, nie ma nic grubego, ani pieczarków, ani cebuli. Ja polecam jeszcze czosnku w proszku tam, albo zblendowanego. W sensie wcześniej wrzucić może też czosnku, parę ząbków i zblendować to, nie? Albo posypany czosnek w proszku. Ale to jest, kurwa, Old Multi Mega pieczarkowy sos. Ja. Patrzcie na to. Pieczarkowy sos zblendowany, kurwa, nie ma nic, kurwa, tutaj co można narzekać, że jest, wiesz, że grube, jakieś części pływają czy coś. Pysznie. Jeszcze można zagęścić mąką czy coś.